Cześć. Każdy lider powinien zrozumieć siłę komunikacji. Wyobraź sobie kapitana prowadzącego statek przez burzliwe morza. To komunikacja, dzielona wizja i wspólny cel są prawdziwym sterem w tym wyzwaniu. Dzięki nim trzymamy prawidłowy kurs. Czemu? Bo członkowie załogi to dorośli ludzie, którzy mają prawo wiedzieć, dokąd płyną, aby żeglować pewnie i mądrze. No i podobnie jest w biznesie. Twoi pracownicy pragną jasności, gdzie zmierzamy, jakie mamy oczekiwania. Na te pytania musi odpowiedzieć lider. Dzieląc wizję, budujemy zaufanie i wspólnotę, które wiedzą, dokąd zmierzają, są bardziej efektywne. Nie zapomnij, pasja i zaangażowanie lidera zmienia jego wizję we wspólne marzenie. Na koniec mała uwaga. Komunikacja to nie tylko mówienie, ale też i słuchanie. Pytaj, co myślicie, co jest dla was ważne, jak chcecie, żeby było. Skup się i słuchaj odpowiedzi. Masz dwoje uszu i jedne usta, aby dwa razy więcej słuchać niż mówić. Zbuduj most, który łączy serca wszystkich członków twojego zespołu. To jest twoja najpotężniejsza broń na drodze do sukcesu.